Ten klon z jesionem spotkali się na dnie tego lasu. Może to nie dzisiaj, ale bardzo świeży ten wykrot jest. Te liście jeszcze całkiem zielone, w ogóle nie zwiędnięte. A wykrotów nie brakuje. No, jak przystało na rezerwat, bo to jest rezerwat. Rezerwat Wielki Las. 143 do zobaczenia. To trzeci Wielki Las z tej czwórki, które noszą tą nazwę. Odwiedzony już w Podlaskim, odwiedzony w Śląskim, no i teraz Wielki Las z województwa wielkopolskiego. Jesteś wielki? No, te jesiony całkiem spore, żeby nie powiedzieć, że olbrzymie. I tu taki z kilku pni składający się co najmniej cztery. I w górę koło graba. Ale tamto było w takim obniżeniu terenu, które trzymało wilgoć, tak jak ten fragment zagłębiony. I cała rodzina borowików. Ty sobie urosłeś do rozmiarów. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Ty chyba jesteś najmłodszy z tej rodziny, chociaż nie najmniejszy. Te ponad 78 hektarów pewnie dostarczają grzybów i grzybom mnóstwo pożywienia, no bo i z wykrotów, i z tego gruntu. W ciągu tych ponad 60 lat ochrony, no ten las już nabrał cech jakby naturalnego siedliska, takiego liściasto-puszczańskiego kompleksu. Dzięcioł zaznaczył swoją obecność, a ja już będę swoją obecność przenosił na rower. Do Opalenicy około 20 km do pociągu. Przyjechałem z Wronek, łącząc te 5 skarbów, te 5 punktów. I teraz drugi koniec tego naszyjnika w Opalenicy. Do zobaczenia.